O! Widzę Ciebie, Janek, że szykujesz się na kukurydzę.
Jak najbardziej, witam Cię, Pawle.
Ja bym Cię poprosił na sekundkę. O, kurde, co za sprawność.
Żniwa się zaczynają.
Kombajn jest tak samo sprawny, <laughs> naprawdę Ci powiem, rewelacja.
Na pewno.
Kukurydza, temat gorący, żniwa kukurydziane. Co Korbanek proponuje?
To, co już proponujemy od wielu lat. Tak naprawdę do zbioru przystawki firmy Capello. Tak naprawdę już znane na polskim rynku.
Tak jest.
Cieszą się niezawodnością, łatwą kulturą pracy. Jest to przystawka tak naprawdę, która często się zdarza, że klient kupujący Capello wraca po Capello.
Rozumiem. Pardon, witamy wszystkich serdecznie, bo żeśmy zapomnieli, przepraszamy najmocniej, jak najbardziej witamy.
Dobry.
Kombajn, bo jak słyszałem, jakby ten kombajn jest szykowany na pokazy.
Jak najbardziej. W tym roku planujemy zrobić pokazy Rostelmaszem Acros 595 Plus wraz właśnie z przystawką sześciorzędową składaną hydraulicznie Capello model Quasar.
Rozumiem. Quasar. To jest chyba najbardziej popularny model, nie?
Tak.
Jest też w ofercie Diamant, jeżeli wiem, ale ten jak gdyby cieszy się największym wzięciem.
Dokładnie. Diamant jest przystawką troszkę bardziej rozbudowaną do dużo bardziej wymagającego klienta, aczkolwiek ta także spełnia wszystkie potrzeby na rynku.
Pytanie bardzo wielu. Niektórzy się pytają, sześciorzędowa, czterorzędowa, pięciorzędowa. Co tak naprawdę decyduje, jaką wybrać przystawkę?
Dla mnie głównym kryterium wyboru przystawki jest moc kombajnu, jaki posiadamy.
Tak? Rozumiem. Czyli on musi sobie poradzić z masą, która do niego trafi.
Dokładnie. Także kolejnym elementem, czy właśnie ma być to 5 czy 6 rzędów, często ludzie zwracają uwagę na siewnik, jakim siewnikiem zasiana jest kukurydza.
Tak?
Nawet ci, którzy sieją czterorzędówką, wchodzą w przystawki czterorzędowe, bo w tym momencie jak najłatwiej się po prostu to kosi.
Tak, potwierdzam, bo to jest takie dopasowanie, jest taka teoria, że jak masz 4 rzędy siewnik, to 4 rzędy przystawka, 6 rzędów 6, 8, 8, bo nie oszukujmy się, Capello produkuje też przystawki duże,
Tak jest, do 12, 16 nawet rzędów na Stany.
czyli do 16.
Tak jest.
I to jest na rynek chyba amerykański.
Amerykański, dokładnie.
Zgadza się. Ja mam takie pytanie, bo przystawki to jest zawsze kilka takich tematów. Czy każdą można do każdego kombajnu, czy jest coś, co potrzeba jednak...
To nie jest tak, że każdą można do każdego kombajnu, aczkolwiek jest bardzo prosto, żeby dana przystawka mogła pracować z innym kombajnem.
Tak. Czyli Capello ma system tak zwany modułowy, który można określić, że jeżeli dwa elementy lub trzy takie podstawowe, typu tam, ja z tego już się trochę poczytałem, ramka, napędy i to musi być dopasowane do konkretnego modelu.
Tak. Ramka. Dokładnie.
Reszta przystawki zostaje bez zmian.
Dokładnie. Reszta przystawki, sam korpus tej przystawki jest taki sam.
Podejdźmy do tej przystawki tak od początku. Pierwszy element, który wchodzi w kukurydzę, to są te elementy tutaj, tak, no dzioby nazwijmy to.
Tak jest.
Co one mają takiego fajnego, jeżeli chodzi, czy jest możliwość jakoś, nie wiem, dojścia do tego, czy coś takiego?
Przede wszystkim Capello od lat prowadzi sprzedaż przystawek z dziobami kompozytowymi. Mają one dodatkowe zalety podczas zbioru, żeby kolby, które spadają na te elementy, nie okruszały się tak bardzo, nie uszkadzało, żeby nie były mniejsze straty.
Nie uszkadzało nasion, tego.
Dziób, jak najbardziej, każdy dziób do spraw technicznych można sobie ten dziób podnieść.
Czyli jeżeli coś by było na polu do zrobienia, jest zaczep.
Tu jest zaczep, jest siłownik pneumatyczny i mamy dostęp.
A, jest dostęp do przystawki.
Bardzo łatwo można sobie tutaj wyregulować napięcie łańcuchów wciągających za pomocą napinacza. Tutaj także należy zwrócić uwagę, że zębatki są także kompozytowe.
Aha.
Lżejsza praca, cichsza praca, mniej męczą.
Ale trwałość jest, jak gdyby trwałość jest, pardon.
Jak najbardziej, oczywiście. Wszystkie atesty, wszystkie testy zostały przeprowadzone, że trwałość jest na najwyższym poziomie.
Okej. Państwo widzą przystawkę, która pracowała w zeszłym sezonie i proszę zwrócić uwagę, to jest bardzo ważne.
Jak najbardziej.
Każdy chce użytkować jak najdłużej maszynę. I zwróćmy właśnie uwagę, jak się zabezpiecza po sezonie przystawkę. Że jest łańcuch nasmarowany, widać, że jest wilgotny, nie wysechł. Widać takie zabezpieczenie, to nie jest brud ani rdza, to jest taki specjalny smar w szpreju na warsztacie, zresztą dostępny u nas na sklepie, w e-sklepie i tego.
Dokładnie.
Także to jest podstawa. Żeby maszyna długo pracowała, musi być zabezpieczona. I to jest coś, co no, mnie cieszy, bo jestem po profilu naprawczym, więc przygotowanie maszyny widzę, że jest perfekt do sezonu przygotowana.
Jak najbardziej, tylko tutaj jedno sprostowanie, Pawle, nie sezon, dwa sezony pracował.
Tak. Dwa sezony pracowała. A no to wygląda trochę nawet za ładnie jak na dwa sezony, no ale no w końcu to jest Capello.
Dokładnie. Trzeba dbać o maszyny.
W końcu to jest Capello.
Trzeba dbać o maszyny.
Trzeba dbać o maszynę. Przystawki mają pewne swoje jeszcze takie niuanse. Jak tu żeśmy podchodzili, przepraszam, że tak tego, ale kątem oka, bo ślimak to jest ten ślimak poprzeczny, on tu musi tą całą masę skierować do gardzieli.
Oczywiście. Dokładnie.
I tutaj jest taka przekładnia.
Jak najbardziej. Capello przy napędzie ślimaka zastosowało przekładnię hermetyczną w kąpieli olejowej.
A dlaczego?
Dlaczego? Jest bezobsługowa.
A no to fakt, to jest fakt. A inni...
Nie trzeba martwić się o smarowanie, nie trzeba martwić się o zużycie łańcucha, nie trzeba martwić się o zużycie zębatki, bo wiadomo, jak maszyna pracuje, no to cały materiał wchodzi, zarówno z kurzem, z brudem i no nie ma tutaj efektu ścierania się.
Rozumiem. Czyli konkurenci niektórzy mogą mieć tu łańcuch.
Niektórzy tak, niektórzy nie, tutaj O konkurencji,
Czyli źle nie mówimy, bo to jest podstawa w dobrym handlu i w dobrej sztuce handlowej.
tak, to oni tutaj jak najbardziej hermetyka.
Ale tu jest jak gdyby to jest niesamowicie trwałe rozwiązanie.
Tak jest.
Skoro już jesteśmy przy tej stronie przystawki, przepraszam, no, zadaję pytania, bo mogą być.
Oczywiście.
Tu jest taki wskaźnik. Do czego to jest?
Jak najbardziej. To jest wskaźnik, który ułatwia operatorowi widzieć, w jakiej pozycji ma szczelinę nad zrywaczem.
Aha, czyli operator może regulować tą szczelinę i widzi jej regulację.
Czyli jak najbardziej. Powiedziałbym nawet, że musi ją przy pracy regulować, gdyż no, dzięki temu ustawia, jak duża kolba może przelecieć przez przystawkę.
Rozumiem.
Wiadomo, w suchych latach jest to ciężkie, gdyż mamy różne rodzaje wielkości kolb i tak jak na przykład mieliśmy w zeszłym roku, no było to bardzo kłopotliwe.
Rozumiem.
Kiedy jest dobry plon, tak jak podejrzewam, że będzie w tym roku, no to trzeba tak ustawić, żeby tutaj nie wciągało kolby, tylko żeby ładnie ona za pomocą łańcuchów była przepychana dalej.
Tak. Była przetransportowywana dalej już do podajnika. To.
To jest smarowanie napędu. Tutaj akurat w przystawce pod Acrossa jest przyniesienie napędu z powodu, że mamy wyjście dolne, jest tylko zębatka i łańcuch.
Rozumiem?
W tym momencie kropelkowo tutaj z tego zbiorniczka jest smarowany łańcuch.
Tak.
Oczywiście możemy sobie na koniec sezonu wyłączyć smarowanie, a także za pomocą tutaj pokrętła ustawić, jak dużo smaru ma na ten łańcuch kapać.
Bo tak jak żeśmy mówili, że jest ramka do wymiany, jeżeli zmieniamy kombajn, bo też to, co mi wcześniej powiedziałeś, tego Państwo nie słyszeli, przystawka Capello nadaje się do każdego kombajnu tak naprawdę.
Tak.
Oczywiście dopasowana mocą do mocy kombajnu 6, 4, 8 rzędów i wymieniamy tak naprawdę ramkę i ten napęd.
Tak.
Rozumiem, że baza ramy jest tak przystosowana, że mogę to zmienić tak, jak będę chciał.
Dokładnie. Tak naprawdę możemy zmienić pod każde wyjście, czyli czy napędy z gardzieli są wysoko, czy są nisko. Tak naprawdę trzeba dostosować przełożenie napędu wałka z gardzieli do przełożenia obrotu zrywacza, rozrabiacza i zrywacza, bo to jest na jednej przekładni.
Tak jest. A właśnie.
I w tym momencie możemy dostosować to w prosty sposób do każdego kombajnu, co jest plusem, na przykład jeżeli klient wybierze przystawkę Capello, a stwierdzi, że za 2-3 lata jednak kombajn potrzebuje troszkę większy, ale nie chciałby zmieniać od razu przystawki.
Bo też zwróćmy uwagę, bo to ja sobie sam sprawdziłem, części do Capello, one są oczywiście dostępne na naszej stronie sklepu e-sklep.
I też trzeba powiedzieć, że to nie są drogie części. Mimo że my jesteśmy autoryzowanym dealerem, to są oryginały, ale wbrew pozorom naprawdę to jest bardzo atrakcyjna cena i warto zainwestować w te części takie eksploatacyjne, tak jak łańcuch, noże czy coś takiego, bo to są elementy ciężko pracujące i te substytuty nam mogą wyjść bokiem podczas pracy.
Eksploatacyjne. Jak najbardziej.
Ale też widzę w przystawce właśnie taką mocną praktyczną, żeby to było trwałe, żeby było dostępne, bo to widać, że jest tam wszystko dostępne, jest wskaźnik dla operatora, ale też widzę, że jest szybko złącze.
Jak najbardziej. Szybko złącze hydrauliczne pozwala nam bardzo szybko podpiąć kombajn do przystawki. Potem za pomocą tego szybko złącza możemy regulować albo to szczelinę, jeżeli jest to szczelina na siłowniku hydraulicznym regulowana, albo złożyć, rozłożyć przystawkę.
Rozumiem?
Kolejnym elementem, do którego to się przydaje, tutaj możemy zobaczyć, że jest osłona boczna.
Tak?
W opcji klient może sobie tutaj zastosować ślimak wciągający.
Rozumiem.
Jakby powiedzieć, wszystkie elementy, tak jak mówiliśmy, że przystawka jest gotowa, jest korpusowo przygotowana modułowo.
Modułowo.
Tutaj już są te mocowania umieszczone. Wystarczy dołożyć ślimak, puścić wiązkę hydrauliczną i już do pracy.
Ja mam jedną prośbę, jedną jeszcze małą prośbę, przepraszamy, że to trochę trwa, ale jedno pytanie, bo trochę pospacerujemy, nam to akurat nie zaszkodzi, obydwoje mamy taką dosyć ciekawą masę. Jest tutaj taki element, ponieważ ona jest składana hydraulicznie, nie?
Jak najbardziej.
Ja się trochę cofnę, żeby kamera mogła to pokazać,
Jest ona bardzo ciekawie składana hydraulicznie.
bo właśnie o to chodzi.
W standardowych przystawkach
Tu w tym miejscu jest siłownik, rozumiem.
z drugiej strony jest dokładnie taki sam.
Dokładnie.
Jest to bardzo mocny siłownik. Daje nam on tą możliwość, że tutaj za pomocą dźwigni te ramiona są składane.
Tak.
Nie ma nad przystawką, nad gardzielą żadnego siłownika.
Nie ma żadnego siłownika. Czyli ja mam pełen wgląd tego, jak pracuje przystawka z bardzo dobrej kabiny, no bo akurat kombajny rosyjskie mają fajną kabinę i dokładnie i widać.
Dokładnie. Długą gardziel, dobrą widoczność.
Czyli nie ma tutaj żadnego siłownika, bo ja widziałem właśnie, że gdzieś tutaj są siłowniki do składania, a tu jest schowany.
Dokładnie. Oni zastosowali siłownik pionowy. Kolejna sprawa, którą widzimy, tutaj akurat wałek nie jest w tym momencie podpięty, ale jeżeli byśmy podpięli wałek, to element składania znajduje się za napędami, czyli w przypadku złożenia nie trzeba wyjść, rozpiąć wałka, można po prostu sobie od razu złożyć i jechać dalej do następnego klienta bądź na następne pole.
Tak. Rozumiem. Kurde. Naprawdę jesteś kopalnią wiedzy. Bardzo mi się naprawdę dziękuję, że Janek nam tutaj rozjaśnił kwestię capello, bo to jest coś, co nam się przydaje. Widzą Państwo, że to jest dosyć ciekawy temat. Żniwa kukurydziane. Zapraszamy do kolejnych materiałów, bo jeszcze będzie parę ciekawych. Pokażemy ten kombajn w pracy. Na pewno z Jankiem będziemy gościli może u Państwa, bo to zależy od kontaktu ze sprzedawcami i tu z naszą firmą.
Na pewno.
Bardzo chętnie razem pojedziemy i sobie omówimy już same żniwa.
Like, www, strona Korbanek, tam też jest sam Capello, są wszystkie modele ładnie opisane, już według tych nowych standardów, że te opisy są takie po prostu bardzo sensowne, nieprzedłużające, ale dające możliwość zapoznania się i skorzystania z wiedzy i są dane techniczne.
Oczywiście.
Subskrypcja, to śledzicie wszystkie kolejne informacje, które mam nadzieję stają się coraz bardziej ciekawe. Komentarze, Janek bardzo chętnie udzieli wszystkich informacji, ma wsparcie jeszcze w Przemku, który tutaj w tle nam kibicuje, że udzielam wszystkich informacji, takich, które Wy potrzebujecie.
Jak najbardziej. Dokładnie.
Dziękuję Ci, Janek, naprawdę.
Dziękuję, Pawle.
Do zobaczenia, do następnego spotkania.